Witam wszystkich pokrótce na moim kanale. Dzisiaj zakupiłem w jednym z markecie budowlanych taką oto lampę osiemnaście watów, tysiąc pięćset lumenów, sześć tysięcy pięćset kelwinów, barwa zimna. Ja zawsze używam barwy zimnej. trzy lata gwarancji na nią jest, prawda? Kosztowała mnie ona dwadzieścia sześć złotych. I powiem Wam, że wiecznie kupuję na jakimś tam portalu auk-, aukcyjnym lampy tego typu. Tam ma oczywiście sześćdziesiąt centymetrów długości. Kupuję na jakimś portalu aukcyjnym te lampy i byłem w szoku, bo ją otworzyłem sobie tutaj. Pierwsze co, to na szybce mlecznej była folia, co jest niespotykane na tamtych lampach. Zerwałem sobie tą folię. Mamy tutaj ten nasz L E D i ten kosz w porównaniu do tej drugiej lampy wygląda o niebo lepiej. Zaraz zobaczcie tą drugą lampę, ale pierw obejrzyjcie tą. Tutaj jest nawet dany przewód, z tego co widzę, to jest jeden milimetr kwadrat. Na tej lampie jest dany przewód i to jest bardzo fajnie. Tam jest zasilacz wsadzony tutaj do niej. Ja ją zaraz złożę i ją uruchomię. I właśnie tu macie, moi mili, do porównania drugą, drugą lampę. To jest to, co wyciągłem. To mleczne szkło. Szkło, no folia cała, prawda? W tej lampie. Powłoka jest całkowicie inna niż tutaj.
Zobaczymy właśnie, jak ta świeci. Jest całkowicie co innego. Mogę to odłożyć na bok, ale do porównania zobaczcie. Ta jest wykonana na aluminium, a ta jest wykonana na stali. Jest mniej stabilniejsza. Tu nawet ten pasek LEDowy się odkleja. On w ogóle nie jest faktycznie przyklejony. Tu też nie jest przyklejony. Aczkolwiek są dwa i ona świeci na boki. Tu jest tylko jeden ten pasek LEDowy. Lampa jest mięciutka. No, ta jest bardziej taka solidna. Moim zdaniem nawet ta sześćdziesiątka bez mała, no jakby była sto dwadzieścia, to by była o wiele cięższa od tej. Była o wiele więcej ważyła. Co do przewodu, tak jak mówiłem przed chwilą. Czy on jest tak ocynowany ładnie? Ale raczej nie. Wydaje mi się ten grubszy o wiele w środku. Ten tu jest taki, o tylko tyle. Nie no, to jest jedynka, no. A to nie jest jedynka, no zobaczcie sobie sami po, izo-, po izolacji. Po grubości tego, tej otuliny plastikowej na tym, a na tym. Tu jest jedynka, tu jest jakieś zero dwadzieścia pięć. To nie jest nawet zero pół moim zdaniem też. No. I tyle co do lamp. Tej już nie zobaczycie długiej jak świeci, bo już jest spalona. Najszybciej to tam transformator nie wytrzymał. Zobaczę w ogóle, czy to L E D nie wytrzymał, czy ten zasilacz, ale myślę, że zasilacz. Tą widzicie świeci. Tą dużą już i tak nam ona właśnie świeci. Powiem Wam, że ta lampa moim zdaniem no, no na pewno no, efektowniej, efektowniej świeci mi od tej dużej lampy sto dwadzieścia, tylko tu jak widzicie do nagrywania zaczyna już lekko ten obraz pływać, natomiast na tej ten obraz tak nie, nie ma takich szumów już, tak nie pływa, nie ma takich zakłóceń. No ale może to tylko jest chwilowe, nie wiem.
Powiem Wam, że jestem pełen zachwytu tą lampą sześćdziesięciocentymetrowej, sześćdziesięciocentymetrową co do tamtej sto dwudziestki starej, że ona bardzo ładnie nam świeci. Aż tak w tym momencie to aż mnie razi on. I cały efekt tutaj w naszej, w naszym składzie na drzewo i węgiel. Tak nam ona tutaj oświetla to pomieszczenie. Wystarczająca jest ta lampeczka właśnie do takiego pomieszczenia, ta sześćdziesiątka. I tak, jeśli film, film Wam się podobał, subskrybujcie. Cześć.